Sprawa wokół High League dynamicznie się zmienia i nieustannie wychodzą nowe informacje. Jednak zanim przejdziemy do konkretów, chciałbym się zwrócić do wszystkich odbiorców, aby nie ulegać emocjom i nie atakować personalnie osób, które współpracowały z High League, ani tym bardziej ich bliskich. Proszę nie stosować gróźb w komentarzach i nie pisać obraźliwych słów w wiadomościach prywatnych. Takie zachowanie w żaden sposób nie przyczynia się do wyjaśnienia sprawy, a wręcz to utrudnia, dlatego jasno zaznaczam, aby zaprzestać takich działań. Zachowajcie kulturę. Materiał, który właśnie oglądasz, ma na celu podsumować wszystko, co udało się ustalić i na ten moment zamknąć sprawę. Składa się on z trzech części. Pierwsza część to przedstawienie oficjalnego stanowiska udziałowca High League oraz prezeski Clout MMA. Druga część to komentarz do tego stanowiska oraz nowych informacji, które wypłynęły. Trzecia część filmu to sprawa wkroczenia na drogę sądową. Stanowisko Sławomira Bielskiego i Julity Górskiej. Na kanale Szalony Podcast 23 czerwca 2023 roku pojawił się wywiad ze Sławomirem Bielskim i Julitą Górską zatytułowany Sławomir Bielski z High League i Julita Górska z Clout MMA odpowiadają na zarzuty. Bardzo dobrze, że taki wywiad się pojawił, ponieważ rozwiewa część wątpliwości. Dlatego przytoczę odpowiedzi na pytania, które w materiale dotyczącym czeczeńskich wpływów zostały zaadresowane w kierunku Sławomira Bielskiego i Julity Górskiej. Sławomir Bielski i Julita Górska dołączyli do kręgów mieszanych sztuk walki przez założenie w 2013 roku cateringu dietetycznego, przez co Kredens Smaku sponsorował zawodników MMA.
Trzeba by było zacząć od początku, skąd my się wzięliśmy w ogóle w świecie MMA, w świecie freak fightów i w tym wszystkim. Więc zaczęło się w 2013 roku, kiedy powstał catering dietetyczny Kredens Smaku. To był to jeden z pierwszych cateringów dietetycznych w Polsce i zaczęliśmy bardzo prężnie funkcjonować w świecie sportu, w świecie MMA. Do naszych podopiecznych należeli najwięksi wtedy sportowcy w Polsce. To był Różal, to był Mamed Chalidow, to było dużo, dużo więcej. Także to byli aktorzy, to byli dziennikarze. W zasadzie w tamtym momencie zagarnęliśmy cały świat żywienia sportowego.
W 2018 roku Sławomir Bielski szukał wspólników do stworzenia gali Freak Fight, jednak nie dogadał się w sprawie udziałów z właścicielami dzisiejszego Fame MMA.
My nie liczyliśmy na te 40, nie? Bo wtedy mieliśmy dogadać, że ten Boxdel doszedł, więc każdy ze swoich procentów tak trochę zrezygnuje, nie? I my myśleliśmy, że Boxdel dostanie Że od nas przynajmniej to będzie jakieś 10% to góra, nie? Rozumiesz, o co chodzi? A na dwóch dostaliśmy 20%, rozumiesz, o co chodzi? Więc już to nam się nie podobało.
Sławomir Bielski nie otworzył federacji wcześniej, ponieważ znajomość z Hasbim nie była tak zaawansowana.
Bo niestety w dacie zaraz jak pada ACA.
Ale to nie jest taka znajomość, może ja...
To nie jest taka znajomość, wiesz, o co chodzi. W 2016 roku ja znałem, wiesz, ja przebywałem na we wszystkich federacjach, my wszystkie federacje żywiliśmy. Na piersi kredens smaku był noszony najczęściej u wielu zawodników, my mieliśmy setki zawodników, tak? Z nimi się opiekowaliśmy, żywiliśmy. My na KSW byliśmy, byliśmy na FEN-ie, na DSF-ie, na, nie wiem, na ACB, żywiliśmy zawodników UFC, różnego rodzaju.
Czyli odpowiedź na moje pytanie jest taka, że mimo tego, że się znaliście, ta znajomość była słabsza i po prostu nie zgadaliście się w tej kwestii, tak?
To była... Na tym zdjęciu to ja byłem bardziej z Mamedem.
Bielski zapewnił, że nie było zależności pomiędzy sankcjami na ACA a założeniem High League, ponieważ rozmowy z rodziną Edelbiew zaczęły się już w październiku na gali KSW.
I akurat wtedy powstaje High League. Czy jest jakaś zależność, czy to akurat tak dlatego się stało?
No nie ma zależności.
Czy wyście rozmawiali i akurat to stało wtedy w tym momencie?
No bo... No to było w październiku, wiesz, o co chodzi, to jeszcze chyba sankcji nie było, bo my zaczęliśmy już konkretne rozmowy w październiku na gali KSW, więc tam nie było żadnych sankcji moim zdaniem, jeszcze z tego, co teraz pamiętam.
Mhm. No.
Sławomir Bielski przyznaje się, że Bajsangur u nich pracował, ale założył spółkę z Hasbim, ponieważ znali się lepiej.
No to
Tak?
A dlaczego Hasbi akurat, a właśnie nie Bajsangur, który to jakby on miał tą wiedzę, no przez to, że pełnił tą wysoką funkcję w ACA, miał tą wiedzę organizacyjną i tak dalej, tego czego fizycznie on nie był właśnie w spółce, tylko Hasbi.
Hasbi był, no bo ja lepiej znałem Hasbiego, tak? Ja z Hasbim rozmawiałem, Bajsangur no po prostu później tak u nas pracował, tak?
No tak, był, ale on nie był w zarządzie, tak?
No ale ja znałem się bardziej z Hasbim. W tamtym momencie, mówię, nawet jak te zdjęcia z tej...
Wytłumaczył się z podróży do Rosji, że w tamtych czasach podejście do tamtego kraju było inne, bardziej turystyczne, a w organizacjach ACB i ACA walczyło i uczestniczyło mnóstwo Polaków.
No tak, ale to chyba był okres jeszcze, jak do tej Rosji mieliśmy inny trochę stosunek, tak?
Wiesz, to co zostało
No każdy turystycznie tam jeździł, tak?
No to właśnie o to chodzi.
Ile osób było w Rosji w tamtych czasach?
Bo każdy musi zrozumieć to, że w tamtych czasach ACB to tak o, zawodników z 10 polskich, sędziowie polscy, znaczy producenci polscy, tak? Menadżerowie polscy. Tam na tych wszystkich galach było tylu Polaków, Amerykanów, Amerykanie na przykład przecież też tam sędziowali.
Czyli nie byłeś tam jedynym Polakiem, zdrajcą narodu, który jeździł do Rosji na galę.
Przecież to nie, no to przecież w 2000...
No to bo to tak zostało
Oprócz tego Sławomir Bielski tłumaczy, że gale były transmitowane w Polsacie, a sam Bajsangur często brał udział w wywiadach nawet na kanale sportowym. Przyznał również, że realizacja eventu była możliwa dzięki znajomościom Hasbiego, który ze względu na doświadczenie w tej branży posiadał potrzebne kontakty i znał się na tym. Dzięki temu zainwestowali tylko niecałe 300 tysięcy złotych.
Chciałbym wszystkim powiedzieć, gala, pierwsza gala High League'a kosztowała nas między 250 a 270 tysięcy złotych. Do gali wypłaconych pieniędzy na sprawy bieżące,
do kosztów poniesionych, wypłaconych fizycznie.
na sprawy bieżące.
Nie da się za tyle zrobić gali, czyli co, cała reszta po prostu zgodziła się czekać? No bo nie oszukujmy się, za tyle gali nie zrobisz.
Właśnie to właśnie wnosił Haszbi. To właśnie wnosił Haszbi, czyli kredyt zaufania u wszystkich, którzy produkują te gale.
Oraz później dołączyła do nich Diana, siostra Edelbiew, jako inwestor zapewniający walkę Natsu z Lexi.
I mieliśmy już w zasadzie kartę zrobioną, ale brakowało nam tego wow, tak? Tego wow. No i po 3-4 miesiącach poszukiwań tego wow, wreszcie znaleźliśmy walkę Lexi Natsu. No bo ja to się tą walką przestraszyłem. Powiem szczerze, powiedziałem, że nie będę odpowiadał swoim majątkiem za 50% przy takiej walce. No bo to już było naprawdę, no mówię, położyłoby to mój tamten interes bardzo, bardzo prosperujący, położyłoby to na łopatki, nie? Więc powiedziałem, że musimy poszukać sobie inwestora, najlepiej w rodzinie. Tak się dogadaliśmy, że najlepiej gdzieś w rodzinie, ja też szukałem w swojej rodzinie, Haszbi szukał w swojej rodzinie, Haszbi namówił po prostu Dianę, żeby ona tak, przejęła tam ode mnie trochę tych udziałów, od niego trochę tych udziałów i żeby po prostu swoim dorobkiem to
Siostrę.
Gala przyniosła 2,5 miliona złotych zysku oraz była to jedna z najsłabszych finansowo gal.
Zmieniacie te udziały, no i pierwsza gala dochodzi do skutku.
dochodzi do skutku.
Zażera, zwraca się, pieniążki zaczynają się pojawiać.
No przepotężnie to się, nawet sami byliśmy w szoku, nie? I to był, wtedy zarobiliśmy, myślę, że to pewnie w internecie gdzieś jest, za pierwszą galę zarobiliśmy na czysto 2,5 miliona złotych. 2,5 miliona i muszę ci powiedzieć, że to była jedna z najsłabiej zarobionych gal.
Co warte podkreślenia, Sławomir Bielski i Julita Górska potępiają publicznie napaść zbrojną Rosji na Ukrainę oraz potępiają Kadyrowa.
Opowiedzieliśmy się przeciwko wojnie, za Ukrainą.
Tego jakoś nie było w programie, nie? Tego nie było w programie, tego oświadczenia i
No właśnie tego nie było, wiesz, ale to... No, ludzie tego nie rozumieją, nie, że <laughs> trzeba schwytać za uszy tych dwóch drani, tych dwóch zbrodniarzy wojennych I nie tutaj osądzać w Europie, tylko w Stanach Zjednoczonych, bo tylko tam czeka ich odpowiednia kara.
Zachęcam do wysłuchania całego materiału, który znajdziesz na kanale Szalony Podcast. Komentarz oraz omówienie nowych informacji. Stanowisko Sławomira Bielskiego i Julity Górskiej było przede wszystkim ukazaniem perspektywy biznesowej. Zabrakło w nim poruszenia kwestii etycznej i odpowiedzialności społecznej. Zarzuty społeczności internetowej, a także wątpliwości zaadresowane w ich kierunku z naszego poprzedniego materiału nie dotyczyły wyłącznie kwestii biznesowych czy prawnych, lecz również etycznego wymiaru tego, jakie powiązania miały osoby, z którymi prowadzili biznes. W poprzednim materiale ukazaliśmy pewne powiązania pomiędzy osobami zarządzającymi federacją ACA a High League. Nie było jednoznacznych dowodów na to, że osoby zarządzające federacją ACA współtworzyły lub pracowały przy High League. Mogliśmy to wnioskować na podstawie łączenia pewnych informacji, jednak te domysły okazały się prawdziwe. W wywiadzie dla Szalonego Reportera goście przyznają, że Bajsangur Edelbiew pracował przy High League.
A dlaczego Hazbi akurat, a właśnie nie Bajsangur, który to jakby on miał tą wiedzę, no przez to, że pełnił tą wysoką funkcję w ACA, miał tą wiedzę organizacyjną i tak dalej, tego czego fizycznie on nie był właśnie w spółce tego Hazbi.
Hazbi był, no bo ja lepiej znałem Hazbiego, tak? Ja z Hazbim rozmawiałem, Bajsangur no po prostu później tak u nas pracował, tak?
No tak, był, ale on nie był w zarządzie, tak?
No więc ale nie, ale...
A dodatkowo pierwsza gala byłaby niemożliwa do zrealizowania, gdyby nie doświadczenie i znajomości Hazbiego Edelbiew oraz inwestora w postaci Diany Edelbiew. 29 grudnia 2021 roku na kanale Esportmania TV opublikowana została rozmowa z Paszą, który nieco ponad miesiąc później, 5 lutego 2022 roku, zawalczył w High League. Pasza w tym fragmencie przyznaje, że rozmawiał z właścicielem High League. Następnie dziękuję mu za pomoc, a swoją wypowiedź zakończa słowami: "Pozdrawiam cię, Bajsangur".
Zacznijmy może od najświeższych tematów, czyli od twojej walki na High League. Powiedz, dlaczego ta federacja i dlaczego taki rywal?
Wiesz co, ogólnie jestem może bardzo słowny, jestem słowny w sumie, odkąd rozmawiałem z właścicielem High League'a a propos pożyczenia materacy na nasze kampy, gdzie były zajęcia Muay Thai. Po prostu tych materacy mi pożyczył, bez żadnego problemu, dał mi klucze do magazynu. Jarek, jedź sobie, weź, oddaj tam, kiedy będziesz chciał. Więc to już był wstęp, on wiedział, co robi. Ja powiedziałem dzięki śliczne, nie wziął ode mnie żadnych pieniędzy za to, po prostu na słowo mi je pożyczył, nie znając mnie, więc czułem też jakieś zobowiązanie. Nie było to jakieś mega zobowiązanie, ale już mnie kupił w tym momencie, że po prostu fajnie się z nim rozmawiało, bardzo uczciwy człowiek, bardzo, bardzo kontaktowy, fajny mamy wspólny język. Też człowiek jest bardzo sportowy, więc pozdrawiam Cię, Bajsangur.
Osoba, o której mówi Pasza, to wspomniany wcześniej Bajsangur Edelbiew, przedstawiciel Absolute Championship Akhmat ACA na nasz region. Jednak na tym nie koniec, ponieważ okazało się, że Bajsangura Edelbiewa można również zobaczyć na nagraniach z wydarzeń organizowanych przez High League. Na nagraniu widzimy, jak Bajsangur interweniuje w trakcie przepychanki Alana z Denisem podczas ważenia, a następnie poklepuje Alana. Warto zaznaczyć, że na takich wydarzeniach trudno jest być tak blisko sceny i mieć bezpośredni dostęp do zawodników, nie będąc kimś zaangażowanym w organizację. Łącząc te informacje, można wywnioskować, że Bajsangur Edelbiew był czynnie zaangażowany w High League, pomimo tego, że jego osoba nie była wpisana w zarząd spółki. Po poprzednim materiale analizującym wpływy czeczeńskie w tej federacji pojawiło się wiele komentarzy, że argumentacja była oparta na domysłach i luźnych powiązaniach z ACA. Te domysły i luźne powiązania okazały się prawdą. Sławomir Bielski próbuje usprawiedliwić i rozmyć odpowiedzialność, twierdząc, że Polsat transmitował galę ACA, a Bajsangur Edelbiew występował na kanale sportowym.
109, 20 dzień sierpnia, to jutro w czwartek w systemie pay-per-view. Państwo możecie cały czas gdzieś spoglądać na dół, tam powinien ukazać się specjalny link kanału sportowego.
Fakt, że Polsat czy kanał sportowy współpracowały z ACA, nie jest żadnym usprawiedliwieniem. Każdy posiada własną moralność i każdy wybiera, z kim chce współpracować. Być może z punktu widzenia biznesowego High League i jego powiązania są czyste, tego pewnie dowiemy się w wyniku śledztwa. Natomiast nie należy się dziwić, że prowadząc działalność publiczną i influencerską, a taką działalnością było High League, społeczność internetowa będzie oceniać i weryfikować wszelkie wątpliwe współprace i decyzje. Zwłaszcza jeśli w sprawie interweniowało ABW, a współpracownik i znacząca postać całego przedsięwzięcia High League, Bajsangur Edelbiew, prowadził wcześniej organizację ACA, która została objęta sankcjami USA. To są fakty, obok których nie można przejść obojętnie. W materiale o czeczeńskich wpływach w High League pada zarzut, że pieniądze pojawiły się znikąd. W odpowiedzi na to Sławomir Bielski przyznaje, że do zorganizowania pierwszej gali potrzebne były nie tylko znajomości i doświadczenie Hasbiego, ale również pieniądze jego siostry Diany Edelbiew. Wkład finansowy Diany umożliwił zrealizowanie głównej walki i niejako uratował to przedsięwzięcie. Co prawda zupełnie nie zostało wyjaśnione, z jakiego źródła pochodziły te pieniądze, ale dowiedzieliśmy się, że dwie rzeczy były potrzebne do organizacji: doświadczenie rodziny Edelbiew oraz ich pieniądze. Czyli to, co określane było jako przypuszczenie z poprzedniego filmu, również się potwierdziło.
Sławomir Bielski tłumaczy, że jego podróże na wschód miały miejsce na długo przed tym, jak Rosja zaatakowała Ukrainę. ACB i ACA przez cały okres działalności były powiązane z Kadyrowem, a tłumaczenie Sławomira, że dużo Polaków tam walczyło i sędziowało, jest rozmywaniem odpowiedzialności. Sławomir Bielski twierdzi, że odwiedzał wschód tak jak inne miejsca na świecie i wtedy kraj był kojarzony turystycznie, ale to jest dalsze niezrozumienie argumentu. Argument polegał na tym, że odwiedzał wschód w celach nawiązywania relacji i nie widział w tym nic złego. Tu nie chodzi o fizyczne przebywanie w Rosji, a przebywanie w Rosji obok ludzi zamieszanych we wpływy Kadyrowa. Końcówka wywiadu ze Sławomirem Bielskim i Julitą Górską dotyczy natomiast ogólnej działalności kanału Nie wiem, ale się dowiem. Padają zarzuty, że kanał jest nieobiektywny, stronniczy i propagandowy. Dowodem propagandowości ma być chociażby fakt, że prezes spółki niewiem.pl, czyli naszego sklepu internetowego, na swoich mediach społecznościowych jednostronnie deklaruje swoje stanowisko polityczne. Julita Górska zachęca, aby sprawdzić spółkę niewiem.pl pod kątem tego, kto w niej zasiada.
Więc ja zachęcam widzów, bo ja nie chcę niczego sugerować i niech każdy widz sobie sprawdzi i wyrobi swoje własne zdanie, żeby właśnie wejść na stronę, nie wiem, chyba bodajże PL, oni na koniec filmiku reklamują tą stronę i tam w regulaminie jest ich KRS i tam są wymienieni ci członkowie. I jeden z tych uczestników, prezes bodajże tej firmy, prezes tej firmy, to jest ważna informacja, ma dwa profile na Facebooku, Jeden jest mocno prawicowy, drugi jest tam prywatny. No i on opowiada się bardzo mocno za jedną frakcją polityczną.
Mocno zorientowany politycznie jest, tak?
Tak, jest bardzo, bardzo mocno.
Tam w tych postach, tak? Na jego.
Tak, w jego postach.
Mhm.
I teraz pytanie do widzów, nie wiem, ale się dowiem. Czy wy nadal, jeżeli prześledzicie profil tego pana prezesa tej firmy, czy nadal będziecie chcieli, żeby on wam nagrał filmy o pozostałych partiach politycznych i czy uznacie to za obiektywny materiał, który ma pomóc wam w podjęciu decyzji?
Partiach politycznych, bo to
Należy jednak zaznaczyć, że Nie wiem, ale się dowiem oraz spółka niewiem.pl to dwa osobne podmioty gospodarcze. Prezes spółki, o którym wspomina Julita Górska, zajmuje się wyłącznie sklepem i nie ma żadnego wpływu na treść ani tematykę materiałów na kanale. Tym zajmują się twórcy kanału. W związku z tym zarzut ten jest zupełnie bezpodstawny. Sprawa pozwu. Lexi wspominała na swoich mediach społecznościowych, że Nie wiem, ale się dowiem nie odpowiada na prośbę dotyczącą konfrontacji i dyskusji ze Sławomirem Bielskim i Julitą Górską. Niektórzy mogli się zastanawiać, dlaczego odpowiedź na to zaproszenie do dyskusji nie padła, zwłaszcza że z WK podobna dyskusja została przeprowadzona.
Powód, dla którego nie odpowiedzieliśmy na prośbę ze strony Julity Górskiej i Sławomira Bielskiego, ma podłoże prawne. Po otrzymaniu wiadomości z rzeczoną prośbą postanowiliśmy skonsultować te propozycje z prawnikami, którzy jasno odradzili prowadzenie takich rozmów. Prawnicy argumentowali, że rozmowa z osobami bezpośrednio zainteresowanymi, które tworzyły High League, może utrudniać prowadzenie śledztwa ABW, a kanał może zostać pociągnięty do odpowiedzialności prawnej ze względu na nagłaśnianie informacji, które potencjalnie mogły być klasyfikowane jako tajne. Przypomnijmy, że w oświadczeniu ABW część informacji była właśnie oznaczona klauzulą tajne. Nawet nieumyślne upublicznienie takich treści wiązałoby się z konsekwencjami dla kanału. Zupełnie podobną interpretację prawniczą w sprawie otrzymał inny youtuber, Rewo, który również zastanawiał się, czy nie podjąć tego tematu.
Hazbi poinformował mnie, że chcą się publicznie odnieść do zarzutów, pokazać dowody na swoją niewinność i w finale zaproponował spotkanie. Odpowiedziałem, że to pod wieloma względami ryzykowny temat i poprosiłem o czas na zastanowienie. Zastanawiałem się, jak można zrealizować taką rozmowę, aby była jak najbardziej dociekliwa i wiarygodna i uznałem, że najlepiej byłoby skonfrontować Nie wiem, ale się dowiem, którzy zrobili głośny film o High League, właśnie ze współwłaścicielem federacji. W związku z tym napisałem do jednego z twórców Nie wiem, ale się dowiem z propozycją takiej konfrontacji na wzór rozmowy z WK. Po konsultacji z kimś z zewnątrz Nie wiem, ale się dowiem odpowiedzieli, że rozmowa z Hazbim nie może dojść do skutku, ponieważ w związku ze śledztwem ABW zastosowano wobec niego sankcje. W trakcie rozmowy moglibyśmy wejść w posiadanie informacji, których ujawnienie mogłoby utrudnić pracę ABW, a to z kolei wiązałoby się z konsekwencjami prawnymi wobec mnie i Nie wiem, ale się dowiem. Słysząc to, skonsultowałem się z moim prawnikiem i ten również stanowczo mi odradził rozmowy czy też nagrywanie materiału z Hazbim, dokładnie z tych samych powodów. To właśnie ze względu na nieświadome utrudnianie pracy ABW i idące w parze konsekwencje prawne nie zdecydowałem się na nagrywanie materiału.
Po kilku dniach jednak brak odpowiedzi z naszej strony na prośbę wystosowaną przez Julitę Górską poskutkował wiadomością od Sławomira Bielskiego, w której informuje, że postanawia wkroczyć na drogę sądową. W związku z brakiem odpowiedzi na wystosowaną prośbę o konfrontację w temacie materiału wyemitowanego przez Państwa w dniu 19.06.2023 influencerzy w rękach Czeczenów informuję, iż zdecydowałem się wystąpić na drogę karną sądową z powodu pomówień z wykorzystaniem środków masowego przekazu skierowanych w stronę mojej osoby, artykuł 212 Kodeksu Karnego, w konsekwencji publicznego zniesławienia. Z poważaniem, Sławomir Bielski. Tym sposobem chcielibyśmy na ten moment zamknąć sprawę. Podsumowując, Sławomir Bielski przyznał, że potrzebował pomocy logistycznej od Hazbiego Edelbiewa, żeby zrealizować galę na kredyt zaufania, potrzebował pomocy finansowej Diany Edelbiew oraz że Bajsangur Edelbiew pracował dla High League. O sprawach okołosądowych będziecie informowani na bieżąco, bo to dotyczy również Was, widzów. Póki co wracamy do realizowania standardowych materiałów. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.